W związku z niedawnym Dniem Zdrowia Psychicznego przychodzę dzisiaj do Was z serią, która ma w podstawie właśnie tę tematykę. Ale zanim zaczniemy, to w opisie filmu są numery telefonów zaufania, więc jeżeli ktokolwiek potrzebuje pomocy lub jest w kryzysie, nie bójcie się, żeby zadzwonić i tą pomoc uzyskać. A przechodząc już do samego filmu, jest to Klub Smutnych Duchów i gdybym miała wskazać jedną serię, która powinna być lekturą w szkole, to bym wskazała właśnie ją, gdyż edukacja z zakresu zdrowia psychicznego u nas nie jest najlepsza, a jest szalenie ważna, ponieważ jej zaniedbanie może prowadzić do wielu, wielu tragedii. Jest to seria bardzo uniwersalna, zarówno dla osób w kryzysie zmagającymi się z problemami, ale też dla osób, które chcą zrozumieć swoich kolegów, swoje dzieci, swoich partnerów, przez co przechodzą, jakie myśli mogą mieć, albo co można zrobić, jak im pomóc. Dzięki tej serii możemy poznać, jakie są niepokojące sygnały, których możemy szukać u nas albo u naszych bliskich, takich jak na przykład przepracowanie, zarzucanie się obowiązkami, żeby zagłuszyć to, co nas przygniata. A też co jest ważne, to to, jakie przesłanie idzie z tej serii, dzięki czemu ona jest idealna dla najmłodszych, jak i dla osób, które właśnie znajdują się w kryzysie. Czyli to, że trudnych chwil nie musimy przeżywać sami oraz że inni też mogą być w trudnej sytuacji jak nasza. I że jeżeli my coś przeżywamy trudnego, co nie rozumiemy, co wydaje nam się, że coś jest z nami nie tak, to nie jesteśmy jedyni. Dodatkowo forma komiksu sprawia, że ta seria jest przystępna dla każdego. Nie tylko utrzyma uwagę młodszego czytelnika, ale też, może i przede wszystkim, nie przytłacza tak, jakby to było w przypadku grubej książki z dużą ścianą tekstu. Oczywiście ta seria nie zastąpi profesjonalnej pomocy, ale może pomóc ubrać w słowa to, co się dzieje. Co jest fajne w tym, zwłaszcza właśnie dla młodszych, to to, że trochę uczy nas ta seria, jak możemy się zachować w stosunku do osób w kryzysie. Często ludzie właśnie boją się osób w depresji, z nerwicą lękową, z różnymi trudnościami, chorobami, bo nie wiedzą, jak się zachować. Czy jeżeli ktoś dostanie ataku paniki, to czy powinno się zostawić tę osobę w spokoju, czy może podejść, czy może mówić cały czas do niej. I to jest trudne oczywiście dla obu stron. A w tej książce właśnie, co jest niesamowicie ważne, zwłaszcza w kontekście edukacji dla dzieci, to Jedna z sytuacji, gdzie jeden z duszków był w gorszym momencie i kiedy inne duszki to zauważyły, to powiadomiły o tym babcię tego duszka, z którą właśnie mieszkał ten duszek. Więc pokazuje to, że jeżeli zauważymy w naszym otoczeniu, wśród na przykład naszych szkolnych przyjaciół, że coś jest nie tak, że ktoś może być w kryzysie, to że warto o tym powiedzieć komuś dorosłemu, może profesjonaliście, tak żebyśmy też my nie byli sami z tym problemem, no bo większość z nas raczej nie jest profesjonalistami, a w przypadku młodych osób też nie jest to najlepsze, żeby młoda osoba brała odpowiedzialność za zdrowie i stan innej młodej osoby i najlepiej właśnie wtedy przekazać tą sprawę dorosłemu, który może zabrać właśnie do odpowiedniego specjalisty. A przechodząc już do takiej części czysto technicznej, to historia jest bardzo prosta, przez nią się płynie, w każdej części jest jakiś taki jeden element, motyw przewodni, a oprócz tego kreska jest bardzo ładna, spokojna, a całość wygląda, jakby była namalowana akwarelkami. Zdecydowanie polecam tę serię i pamiętajcie, smutne duszki trzymają się razem i nie bójcie się prosić o pomoc oraz mówić o swoich problemach bliskim. I przypominam właśnie, że numery są w opisie, jakbyście potrzebowali właśnie takiej pomocy. Oraz do usłyszenia w następnym odcinku i dajcie znać, jakie wy serie lub książki pojedyncze o zdrowiu psychicznym polecacie. Cześć!